Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj tivolt. To jest kolejny filmik z bety Guild Warsa dwójki. Tym razem mam moją postać wylewelowaną już troszkę w górę. Jak widzicie, gram sobie Hunterem, napierdalam na okrągło moimi... Mm, Axe to jest przecież... Eee, kurwa, zapomniałem. Eee, mm, toporek, toporkami rzucam, o dobra. I w tej chwili, jak na mapie możecie zobaczyć, chodzę sobie w tej takiej bardzo początkowej lokacji związanej z moimi ludźmi i zdobywam sobie po prostu przychylność ludzi, którzy są tutaj w okolicy. O Boże, coś mnie leje. Nie zauważyłem nawet. Musicie wybaczyć, że granie chodzi na najwyższych obrotach, ale i tak wszystko jest praktycznie na low, na siedemset dwadzieścia p, a jest i tak dość hardkorowo. Po prostu taka magia tej gry ma dość duże wymagania, przez co też... No jest jak jest. Wypierdalaj mi z tymi markerami. E, wylewelowałem sobie już trochę, wziąłem sobie... Moją postać mam już na wyższym levelu, wykonuję w tej chwili takie questy związane ze zdobywaniem tych serduszek, czyli przychylności mieszkańców. Tak naprawdę to mój quest główny to Mockery of Death. Ja już mógłbym e, przejść dalej, ale chcę sobie wylewelować i porobić te wszystkie pozostałe questy. Jak widzicie, teraz moim zadaniem jest e, niszczyć nieumarłych i wypierdalać takie e, rośliny, corrupted, e, corrupted rośliny, nawet nie wiem, spaczone rośliny, cokolwiek. Mam to niszczyć i to, to powstrzymywać, przez co to serduszko mi się tutaj wypełni, ja dostanę za to hajs, no i experience za to, co tutaj walczę ogólnie. Dlatego też postanowiłem sobie to powykonywać. Tutaj inni ludzie też szaleją. E, no i co? Pograłem w tą betę na razie nie jakoś strasznie dużo, na pewno będę grał jeszcze więcej, siądę sobie po prostu i w nią pociupię, jak za starych dobrych czasów będę grał w grę. Bardziej niż siadał tylko po to, żeby nagrywać. Jak do tej pory gierka jest naprawdę całkiem spoko, gra mi się przyjemnie, aż chce mi się grać, czego co u mnie się nieczęsto zdarza w M M O. W ogóle znalazłem teraz jakiś przedmiot, co to jest? Eee... Ma mniejszy damage od mojego, a co to jest? Malign Glyph Edge? Dobra, dajmy equip, zobaczmy, co to kurwa jest. To jest miecz! Ja normalnie do tej pory to miecza se nie używałem. Tylko używałem rzucanych toporków, tak więc tutaj mamy pasek postępu. Zobaczymy sobie za chwilę, jak się ten miecz będzie sprawował. Boję się, że źle. No ale to nie przekonamy się, dopóki nie sprawdzimy, co? Bij gnoja! Ten pierwszy skill, który ma te takie strzałeczki, to jest po prostu nasz autoatak, który będzie sobie postępował sam z siebie. Tutaj widzicie taki pasek, który idzie do przodu. Hornet Sting, trzydzieści trzy procent unlocked. To jest kolejny skill, który odblokuje mi się już niedługo i będę go używać do walczenia. Na czym będzie polegał, to zaraz zobaczymy. Tutaj mi się respią przeciwnicy i domyślam się, że mam z nimi walczyć.
Aha, tak. Nie mogę teraz sobie biegać dookoła. O, co robi Hornet Sting? Stab your foe, then evade backward. O, czyli... O Boże, to trochę zjebałem. Uderzam ziomka i potem się turlam do tyłu. Dobra, ponapierdalajmy w niego. Cholera, zaczął zdupcać ode mnie. No cóż. Nosząc ten miecz mam trochę mniejszy damage niż moje super aksy. Aczkolwiek mogę sobie to wszystko tutaj zamienić. Dajmy weapon hatcheta z powrotem i teraz mamy moje I B R T. E, moje siekierki, którymi mogę rzucać i z powrotem, jak widzicie, odzyskałem wszystkie moje skille, jakie miałem. Dlatego na razie wolę... Po... O, kraba tutaj mamy. Jeee, krabie. E, no i co? Połazimy sobie trochę, ponapierdalamy przeciwników. Nie ogarniam do końca skilli, które tak naprawdę mają sens, żeby ich tutaj używać, ale wykonuję tego questa, pasek postępu idzie do góry. Muszę wypatrywać tych takich roślinek, które mam niszczyć. Mając hatcheta mogę sobie biegać dookoła. W ogóle czemu mój pet go nie atakuje? Nie, nie atakuj go, ty pało. Co jest? Zbagował się. Co za gnój. To tamtego zaatakujmy w takim razie. Tamten nie jest już zbagowany. Mogę sobie biegać dookoła. Rzucać w niego tymi jebaczami. Taki mam też skill, że rzucam takimi nożami przed siebie. Znaczy nożami, to nadal są toporki, ale jest ich więcej. No i co? Jest to typowo standardowe M M O. Po tej becie, którą teraz ogrywam, zobaczymy, czy... O! Widzicie? Teraz się pojawił coś takiego jak event. Tego się właściwie spodziewałem. Nagle pojawiają się fale nieumarłych, z którymi musimy walczyć. W ogóle tutaj w tej chwili mogę posadzić jakąś roślinkę. Durr. Mogę z tym walczyć? Czy ja, co ja mam z tym zrobić? A nie, to jest nasze, to jest... To jest dobre. Czekajcie, bo tutaj nieumarli gdzieś są dookoła, ja ich nie widzę w ogóle. Durr. O, tam ktoś jest? Tak. Powstali. Pierdolcie się. Jezu, kolejny event, eskortowanie jakiegoś agenta. Co tu się dzieje? Czasami naprawdę nie ogarniam tego. Tej nagle wydupce jakieś eventy, a ja nie wiem, co się dzieje. No, słyszycie, jak nadupca bosko? Kurwa, co się dzieje? O, to jest jakiś większy koksu. Dobra, zaraz go zniszczymy. Fuck. Hardkorowo jest. Shit, coś mnie bije. God damn it. Poison, poison, coś. Dobra, bronimy na razie wieży przed nieumarłymi. Aha, event się już skończył? Nie, tutaj. Zaraz się skończy. Musimy ich tylko zniszczyć do końca. Come on.
Der, der, der. Ogólnie w tej chwili jest tu masa ludzi, no bo jak wiecie, właśnie zaczęła się ta otwarta beta. Nie ma się co dziwić, że jest masa ludzi dookoła. Fuck my life. Trzeba kogoś zrevivować, czy kichuj? Corrupted. Aha, tutaj jest do zrevivowania ziomek. No to go podnieśmy. Możemy go odro odrodzić, odnowić, whatever.
Help me up? My new invention will revolutionize the industry.
Jej, o ty gnoju.
Better follow me.
Idź się pan pierdol. Thrall zaczął nas atakować. Tutaj się naprawdę tak dużo dzieje w tej grze, że ja naprawdę czasami nie ogarniam.
Excelsior.
Gdzie jest ten agent? Gdzie on zdupcył? A tutaj, to jest taki mały? Dobra, eskortujmy go. Fuck.
Rival those undead. I intend to find out what.
Gdzie oni są? Nie widzę. Mój atak pod dwójką pozwala mi zaatakować paru przeciwników jednocześnie. Taki jest jego plus.
Excelsior.
Gdzie ten Rex? Gdzie jest Corrupted Crab? Eee... Defeat... O kurwa, tutaj jest. Nie, to jest Blue Moa Bird. Gdzie ten kurwa krab? A tam jest. Fuck, widzicie? Tam go pokazuję. Chuj, ale teraz nic nie mogę robić.
More undead! Watch your flank!
Jak my mamy go kurwa pokonać? <gasps>
Careful, it looks like it's covering up.
Jak ja go mam atakować? Ja strzelam. Aha! Ty, teraz wszystko ma sens. Ja mam osobne bronie pod wodą, a osobne na lądzie. Zaraz mnie zajebią. No atakuj go. Aha, muszę się odwracać w jego stronę, inaczej nie pyknie. Jak ja mu malutki damage zadaję. Nurkuj! Nurkuj, bo nie podziałasz. Atakują mnie. Pierdol się, fralu. Zaraz mnie zajebie. Sześć, muszę się uleczyć. Już, już. Come on, ile to kurwa trwało. Ja tego nie przeżyję, nie ma bata. O-o, umarłem. Swim to the surface. Czekajcie, czekajcie. I co teraz? Mam zdupcać? Nie, ja się chyba... Aha. Aha. Dobra, mam trochę życia, to wracamy do napierdalania kraba.
No nie powiem, życie mu schodzi raczej powoli, ale widzicie, tutaj już niedługo się nam powinno odblokować. Inni ludzie też nie walczą, nadupcają, no. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens, co my teraz robimy, bo mam wrażenie, że on jest odporny na to. Aha, tam coś jest na dole. Eee. Aha, tam trzeba nadupcać najpierw, a potem tutaj będzie można go zranić. Tak to działa. Teraz tu. Strzelaj. Tak to działa. Damage, jaki ja mu zadaję, jest po prostu mikro, ale... Okej, dobra, udało się przeeskortować tamtego ziomka, no i co poza tym? Dobra, widzicie, powolutku mu schodzi życie. A tak powolutku, powolutku. Strzelamy tam do góry. Nie no, tego to przyznajcie, nie spodziewalibyście się, że kurwa będzie się z krabem pod wodą walczyło. Tego nie ma w innych grach. Podoba mi się to. Patrzcie, ile osób w ogóle przyszło, nadupca się z nim. Niesamowite. Me gusta. Niektórzy muszą nadupcać tam, niektórzy tam. Ja w ogóle, no, widzicie, jaki mam zajebisty damage pod wodą. Pięć. To są na pewno jakieś większe koksy niż ja. No cóż, staram się. Ale co to za przeciwnik? Wielki krab. Dobra, on umiera. O oh yeah. Widzicie, dostaliśmy tutaj medal. Złoty medal. Za branie udziału w akcji. Żeby ponadupcać tych małych gnojów. O yeah. Dobra, możemy się stąd wynosić. Jesteśmy na powierzchni, wydupcamy. Insane drops. No dobra, tylko... E, czy to jest tak, że jedna osoba sobie zgarnęła cały loot, jaki tam był, czy ja to mogę jakoś zgarnąć? Nie wiem. Jeżeli w komentarzach jesteście w stanie mi pomóc, to pomóżcie, bo ja nie wiem nawet, czy, czy z niego coś mogło wypaść dobrego, bo ja nie ogarniam do końca tej gry. Bo na razie to ja mam wrażenie, że przedmioty mam raczej słabe i nie jestem do końca pewien, jak tutaj w tej grze jest, czy raczej się liczy na dropy z potworów, czy może tego. Ja ogólnie nie jestem jakimś mistrzem M M O, więc wy musicie mi wybaczyć. Mam tutaj wiadomość, za to takie wypełnienie serduszka dostałem trochę pieniędzy.
Dlatego no, jesteśmy z powrotem na powierzchni i tutaj podróżując napotkamy kolejne serduszka do wypełnienia. Tam jeszcze nie zwiedziłem tego miejsca, więc się tam wybierzemy. Podoba mi się motyw, że mogę nacisnąć na przykład R, teraz w ogóle nie dotykam klawiatury i postać będzie mi sama szła i o kurwa. Ty, on jest silny w cholerę. On mi zabije tego peta w trymiga. Szczególnie, że jest na wyższym levelu. Fuck. O Boże. Pierdol się.
Celebration.
Level up. Tak jest. Skill point and utility skill. Wow. Wow. W coś mogę sobie tutaj przyładować. W jeden z tych, co? Spike Trap. Set a Trap. Signet of Removal. Hmm, dobra, zaraz to będę przejął. Coś pod B mi się uda udało. O, to, że będę ranił przeciwników, znaczy krwawienie na ich nałożę. Dobra, weźmy może to krwawienie. Nie wiem, czy ja to w ogóle sensownie robię. Spróbujmy. Dobra, co zrobi B? W, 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 w. Nieważne. Search. Mighty War. O, to jest kolejny rodzaj broni, jaki możemy wyekwipować. To już jest coś całkiem innego. To może to wyekwipujmy, tylko to poszło do offhandu. Mogę tego zamienić? Nie mogę. A tutaj nowe umiejętności mi się do czwórki i piątki stworzyły. Okej, dobra, no to ciśnijmy, tak jak mówiłem, tą ścieżką. Tutaj mamy te bruty. Risen Brute. Dobra, spróbujmy go zaatakować. Doleciało. Super. Jak on tego mojego peta rucha. Albo to on jego? Nie wiem nawet. Już ja sobie bezpiecznie stoję na odległość. Dobra, gin już. No. Kość, super. Dobra, zobaczymy, jak to będzie działało na tamtym, ten, na tamtej tępej pale, to wypróbujemy. O, jest! Krwawienie nałożone na niego. Ten atak w ogóle sprawia dokładnie, że ochładza mojego przeciwnika, nakłada na niego jakiś efekt lodowy, a następnie, a następny atak mojego peta go osłabia. Cholera, przyszedł drugi jebacz. A, skacze, skacze. Shit. Dobra, bij go, mój pecie. Ja się spróbuję oddalić.
Tak jest. Nie widziałem jeszcze, szczerze mówiąc, tych hunterów, którzy by walczyli. O, co to, co to jest? A to znowu mamy handblade, który sprawi, że po prostu... O kurwa, teraz mam dwa miecze. A spróbujmy walczyć na dwa miecze. Ciekawy może być efekt, bo mają niby lepszy damage od tego, czego do tej pory używałem. Okej, chodźcie. Zajebiemy Firefly'a. Kurwa. Jestem za daleko. Trochę duże levele mają te przeciwnicy, te przeciwnicy tutaj. Dobra, spróbujmy tego. No chodź. Wow, ale damage... Dobra, okej, damage jest całkiem przyzwoity, nie powiem. Podoba mi się motyw tego, że tutaj czasami trzeba naprawdę podejść do przeciwnika, żeby móc go atakować, ponieważ innym sposobem on się odsunie i nie będzie tak, że nasza postać sobie tam automatycznie podbiegnie i będzie heja ho, jak fajnie. Yo, yeah, dwa miecze. To jest to. Zabijam ich moment. Nie zmienia faktu, że pod wodą to posysam. <laughs> Okej. Idę tutaj w poszukiwaniu jakichś serduszek. Tutaj mamy jakieś przeciw... jakieś takie krokodylopodobne gówna, które jak widzicie nie, nie stanowią dla mnie większego wyzwania. Tak więc no, to już teraz wam powiem. Jeżeli ten filmik oglądają ludzie, którzy już są doświadczeni nieco w Guild Warsie dwa, to znaczy grali w poprzednie bety i tak dalej, napiszcie mi jakieś porady w komentarzach, albo napiszcie mi prywatną wiadomość na YouTubie, jeżeli jesteście tacy mili, ponieważ naprawdę chętnie posłucham zdania kogoś, kto tą grę ogarnia bardziej niż ja. Aha, to co zebrałem jest nie dla mnie. Nope, heavy armor, czyli nie dla mnie. To też chyba żadnych ser... Co to kurwa jest? Defeated player. O, boję się. Aha, tak, tutaj są jeszcze takie markery, pomiędzy którymi można się po... Sz. Co to kurwa jest? E, e, dobra. Ej, będziesz mojego peta atakował? Ty gnoju. Giń teraz. Me gusta. O, coś jeszcze rzuca w nas. Undead Arm. Co to kurwa jest? Aha, mogę rzucić przeciwnika. Co jest? Patrzcie. Jeb. Gaz się wydziela. A ten gaz będzie działał też na mnie? Mam nadzieję, że nie. No, widzicie, można ogólnie aktywnie walczyć. To znaczy, jak zrobię tak, to robię przewrót, który pozwala mi uniknąć ataku przeciwnika. Bieganie naprawdę daje efekt.
No, nie ma sprawy.
Thank you for all your help.
It's nice to see you.
Ogólnie tutaj mam ten quest, The Mockery of Death. O ty gnoju, chodź tutaj. Nie ma takiego bicia. Dobra. Bone, chip, cokolwiek to jest. A, mam, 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 mam. Załatwmy go. Dobra, idzie nam to całkiem sprawnie, aczkolwiek jak widzicie mało expa się dostaje za przeciwników. Najwięcej tutaj się zgarnia za wykonywanie questów, co jest według mnie fajną taktyką w grach M M O. Wolę to tak rozwiązane, niż że trzeba chodzić i farmić te potwory. Revive'nijmy cię. Ogólnie nasz quest główny prowadzi nas... Właśnie nie do końca rozumiem, żeby tu będzie portal, który przeniesie nas tam i coś się tam stanie. Nie wiem co, ale coś. O, ma nowy atak. Wow, toczę się dookoła przeciwnika, zadając im obrażenia. Dobra, dziesięć revive'ów przeprowadziłem, jakieś achievementy dostaję, medale, to mi się podoba. Wróćmy tutaj w te okolice i wtedy zacznę zwiedzać tą część, bo tam w ogóle jeszcze nie byłem. Coś mnie teraz bije. Tutaj jakieś kości znajduję. Tak, a mogę się na przykład przenieść w dowolnym momencie tutaj? Tak, aha, kosztuje mnie to trochę. dziesięć, dziesięć brązowych monet. Jakkolwiek one się nazywają, wybaczcie, nie wiem. Nie ogarniam. Eee, tak, tak, tak. Kto tu jest kurwa kim? Naprawdę przydałaby mi się jakaś pomoc. Muszę sobie poczytać trochę o tej grze. No to jest Teaches, Teaches.
Never leave a wrong to right
Show me your manuals. O, nie mam nawet dziesięciu srebrnych, żeby sobie to kupić. Co za gówno. Binding Roots? O chuj chodzi. Panie, nie wiem. Nie wiem. E, chodź mój psie. Pójdziemy sobie tam w prawo. Hmm, ponieważ jak widzicie, tutaj udało mi się zwiedzić tą część mapy i powykonywać wszelkie questy tutaj. Widzę, że... Ja pierdolę. Sporo tutaj tylko jest. Albo wiecie co? Mam ochotę sobie pójść do tego Mockery of Death. Dobra. To let's go na waszych oczach zrobić to całe Mockery of Death. Nie wiem, o co będzie chodziło. Mam nadzieję, że to mnie, nie wiem, nie wypierdoli. Chociaż ja już, wiecie, bo pamiętam w Guild Wars jeden był taki strasznie pojebany motyw. Jakie to jest kurwa ogromne. Co to jest? Divinity's Reach. Straszliwie pojebany motyw w tym, że najpierw był ten taki jakby, o, sielskie miejsce, patrzcie jak tu ładnie, fajnie, i potem się przenosiło na jakąś wojnę i potem nagle teleport do świata, gdzie wszystko jest zniszczone, kompletnie nie ogarniając się tam wtedy stało.
Dlatego teraz nie chcę się wkopać w questa, który mnie przeniesie do lokacji, która tak naprawdę zmieni mi całą grę, bo wtedy wyszedłem z tej początkowej lokacji na strasznie niskim levelu i średnio sobie mogłem poradzić w dalszej rozgrywce. Czemu ta mapa tak kurwa dziwnie wygląda? Co, przeniosło się w totalnie inne miejsce? Gdzie ja jestem? Wyjebało mnie tak, że nie wiem, co się dzieje. O! No tak, teleportnęło mnie tutaj do tego, do Grave'a, czyli Trollololo do... E, jak to się kurwa nazywa? Do grobu, o! Co to są te trójkąty czerwone? Tego nie ogarniam. Undiscovered Vista. Undiscovered Vista. Nieodkryta vista, cokolwiek to oznacza.
Act with wisdom.
Kurwa, ta gra jest tak wielka, ja w ogóle jej nie ogarniam. Can necromancers use bows? Bows, znaczy się. Like a bows. Tutaj mamy party, okej. Party rock is in the house tonight. Mm. Chodźmy tam, gdzie prowadzą nas strzałki, wykonajmy tego questa, zobaczmy, o chuj w ogóle chodzi. Co tu się dzieje? To jest jebana winda. Gdzie ja mam z tą laską pogadać? Tutaj w środku, trochę do przodu muszę przejść i coś z tym kwiatkiem muszę <laughs> zrobić. E, a nie, windy mam użyć. Boże. Dobra, chodźmy. Boję się trochę, ale niech będzie. F. I... Aha, tak to działa. O, nie ma sprawy. Po waflu winda. Aha, czyli po prostu sobie trochę niżej zjechałem. Moja postać nie istnieje. Patrzcie, jestem niewidzialny, niewidzialny. Teraz kurwa, gdzie mam iść? Przed siebie? Czy to w ogóle mnie przyniosło? Gdzieś nie, jestem w tym samym miejscu. Eee... Dobra, to gówno ewidentnie każe mi iść do tej całej windy. Ale to mnie nigdzie nie przeniosło, durna gro. Czy ty to widzisz? No, chyba się znowu okaże, szczerze mówiąc, że będzie z tym tak jak z każdym M M O, w jakie ja gram. Ujebę to. Nope, jestem dokładnie w tym samym kurwa miejscu. Dobra, no to z tej okazji hmm, skończymy odcinek. Jak uda mi się w jakimś większym stopniu tą grę rozkminić, to wam ją jeszcze pokażę. Tak więc trzymajcie się. Niewidzialny Antoni mówi bye bye.